Jest morderca. Ok, a więc cześć, witajcie, jestem Tooxyen, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zagramy sobie w Murder Mystery na serwerze derpmc i ogólnie, jak już tutaj zauważyliście, pewnie trochę się tutaj pozmieniało na spawnie, no i dodali też nowe mapy, więc co, lecimy sobie na pierwszą arenkę. Ok, a więc jesteśmy już sobie na pierwszej arence i tutaj jak widzicie mamy nową mapę, więc bardzo fajnie. E, Okej, tutaj jest jakaś mapa na wodzie, więc bardzo fajnie. Ogólnie tak na początku chciałem wam prosić o to, żebyście koniecznie tutaj zostawili łapeczkę w górę pod tym filmem. Tutaj chyba ktoś spadł z góry. E, no i co, oczywiście także zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, a my już tutaj zbieramy sobie złoto. Okej. Dobra, w ogóle to nie wiem, czemu tutaj nie ma prawdziwej wody, tylko jest ze szkła zrobione, ale okej. Okay. Czekajcie, czy to nie był przypadkiem morderca. Skąd on ma w ogóle te paprotki? To można stąd jakoś? Nie, raczej nie. E, Okej, tutaj w ogóle na tej mapie jakoś tak jest mało miejsca chyba, żeby grać. Okej, mamy już cztery złota. Okej. Idziemy tutaj. Tutaj jest tak, no... Okej. Dobra, tutaj na razie nie widzę nigdzie jakiegoś mordercy. W ogóle nie wiem, czemu oni tam na górę weszli. To jest jakiś z łukiem. Okej. To raczej nie będzie tutaj nikt morderca. W ogóle teraz wszyscy się prawie zabijają nawzajem. Nie wiem dlaczego. Zostało bardzo mało osób. Dalej nie mamy łuku jeszcze. Muszę nazbierać te złoto. To chyba nie jest morderca, mi się wydaje. Czekajcie, to chyba on może być mordercą. Tutaj był ktoś przedtem, chyba on. Nie wiem na pewno, w ogóle trochę jakieś lagi są i morderca chyba zginął. No i co, lecimy sobie na kolejną arenkę. Okej, a więc jesteśmy sobie na kolejnej arence. Tutaj teraz jestem detektywem, więc mam nadzieję, że uda mi się e, znaleźć mordercę. Musimy znaleźć jakieś fajne miejsce. Okej, ale pewnie e, na początku zginę. Zobaczmy, czy to jest morderca. Trzeba cały czas obserwować takie osoby. E, Okej.
Dobra, zejdziemy może na dół, już wolę tutaj nie skakać, okej. Raz jak tak skoczyłem, no to zginąłem, a teraz jestem detektywem, więc bardzo fajnie. Tutaj admin siedzi i zbanuje mordercę. Okej. Jest morderca. No i niestety się nie udało, bo akurat w tym momencie miałem lagi. Więc co, lecimy sobie na kolejną arenkę. Ok, więc jesteśmy już sobie na kolejnej arence. Tutaj znowu mamy nową, fajną mapę. E, Okej, niestety na poprzedniej, jak byłem detektywem, no to niestety miałem lagi, nie udało mi się zabić mordercy i niestety zginąłem. Ale mam nadzieję, że tutaj już pójdzie trochę lepiej. Okej, musimy nazbierać złoto. Okej, tutaj już kogo, ym, ktoś chyba zabił kogoś. Ale to ym, tutaj można spaść stąd, więc e, raczej nie. Okej. To jeszcze mamy złoto kolejne i będziemy mieli pewnie zaraz łuk. No chyba, że wcześniej zginiemy. Okej, tutaj mamy kolejne złoto. Um, tutaj już detektyw zginął, więc trzeba uciekać. Okej, mamy kolejne złoto, jeszcze dwa i będziemy mieli łuk. Okej, jest kolejne. Eee, czekajcie, czy tutaj ktoś jest mordercą? Dobra, mamy już łuk. Eee, tylko zobaczymy tutaj, czy to nie jest przypadkiem e, morderca. Ehm, czekajcie, tutaj chyba nie. Wydaje mi się, że to on może być mordercą. Tutaj już. Okej, więc zabiliśmy mordercę i lecimy sobie na kolejną arenkę. Okej, więc jesteśmy sobie na kolejnej arence i teraz jesteśmy mordercą, więc bardzo fajnie. Mam nadzieję, że ten miecz mi się nie pojawi akurat w tej ręce, w której, um, którą teraz mam tutaj ustawioną. Okej. Tutaj są dwie osoby, trzy. Yy, czekajcie, bo trzeba wymyślić jakoś fajny sposób, żeby tutaj ich wszystkich zabić. Okej, dobra. Mam nadzieję, że nikt tego nie widział. Okej. Dobra. Lecimy tutaj. Okej. Dobra, zostało tylko kilka osób, znaczy jeszcze całkiem dużo osób. E, mam nadzieję, że jeszcze e, nie będą wiedzieć, że to jestem ja. Okej.
Dobra, tutaj siedzą na górze, więc musimy tam teraz wyjść szybko. Okej. Ten już pewnie tutaj nie zdąży uciec. O, chociaż jednak mu się udało uciec. Czekajcie, lecimy tutaj szybko. Na górę. Okej. No i niestety spadliśmy na dół, więc co? E, lecimy sobie na kolejną arenkę. Okej, więc jesteśmy sobie na kolejnej arence. Mm, jesteśmy w ogóle na tej samej, co byliśmy chyba wcześniej. E, no i okej. Dobra, musimy nazbierać te sztabki złota, bo chciałbym jeszcze raz mm, pokonać mordercę tutaj. Okej. Ym, dobra, tutaj mamy i spadłem akurat. Wejdziemy tutaj z powrotem. Okej, na razie tutaj w ogóle nie widzę, żeby był gdzieś morderca, tak mi się wydaje. Chociaż wydawało mi się, że widziałem, że ktoś miał tutaj miecz, ale to nie, tak też mogło nie być, bo y, czasem tak y, widać, że wydaje się po prostu jak, y, że ma miecz, a to był, mógł być łuk. Y, Okej. Dobra, tutaj mamy już siedem, jeszcze trzy. Będziemy mieli łuk i będziemy mogli zabić mordercę. Okej, jeszcze dwie sztabki. Yy, tutaj szkoda, że stąd nie można wziąć. Jeden taki blok ma, to jest chyba dziewięć sztabek. Okej. Mamy jeszcze tutaj, mogłem wziąć tą, co była tutaj na dole. Okej. No i mamy kolejną, więc teraz wystarczy tylko yy, obserwować. Yy, aha, okej, więc już zabili mordercę, znowu mi się nie, też nie udało, ale fajnie, bo wygraliśmy. No i co, lecimy sobie na kolejną arenkę. Okej, a więc jesteśmy sobie na kolejnej arence. Tutaj mamy chyba znowu jakąś nową mapę. E, okej, na tej mapie chyba nie graliśmy jeszcze. E, dobra, tutaj jest jakiś tunel, mamy już trzy sztabki. E, widzicie, taka bardzo czerwona jest ta mapa. I tutaj w ogóle nie można przejść. Niestety. E, Okej, ale tutaj można iść. E, dobra, nie wiem czemu tam w ogóle nie można iść, bo bardzo fajnie jest tam zbudowane.
E, Okej. Tutaj mamy jakieś wyjście w ogóle na górę. Okej. Więc ta mapa jest całkiem teraz duża. W ogóle wszystkie mapy teraz są dużo większe. Okej, mamy już e, połowę tego złota, co trzeba mieć. To jeszcze szós-, szósta sztabka. E, okej. E, jeszcze siódma. Jeszcze trzy i będziemy mieli wystarczająco dużo. Jeszcze osiem. E, znaczy e, dwie. E, dobra, jeszcze jedna. E, tutaj w ogóle e, gdzieś jest e, detektyw. Okej. Tutaj się w ogóle coś zbagowało. E, musimy znaleźć na razie mordercę. To jest dość dużo osób. Mm, okej. No i co? Koniec gry. Więc co? W tym filmie też by było na tyle. Lecimy sobie na pożegnanie. Okej, a więc w dzisiejszym filmie byłem mordercą, niestety zginąłem w bardzo głupi sposób, ale było chyba całkiem fajnie. Jeśli film wam się spodobał, koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę w górę. Mam nadzieję, że przynajmniej piętnaście uda wam się wbić. No i co ogólnie także zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych najnowszych filmów. No i co, w tym filmie to już by było na tyle. Ja się z wami żegnam, no i cześć!